Od pierwszego impulsu, jaki rozbrzmiał w głębinach księżyca Envalis, wiedzieli, że coś jest nie tak. Archeolog dr Esara Vale, badaczka z rasy Terrell, nie była osobą skłonną do przesądów, ale kiedy sondy zarejestrowały na głębokości 7 kilometrów wzory, które zdawały się przypominać symbole językowe, poczuła, jak chłód prześlizguje się po jej karku. Wzory nie były z żadnego znanego języka galaktycznego, ale po ich przetłumaczeniu przez lingwistyczne AI zidentyfikowano je jako język angielski, należący do jednej z najmłodszych i najbardziej kontrowersyjnych ras ludzi. Ludzkość została wykluczona z Rady Galaktycznej ponad 100 lat temu po tak zwanym incydencie Silana, kiedy to ludzkie siły wojskowe rzekomo naruszyły traktat nienaruszalności i dokonały sabotażu biologicznego na kolonii Torgasz. Zostali odizolowani, zbanowani, a większość ras uznała ich za prymitywnych, nieprzewidywalnych agresorów. I właśnie dlatego Esara zamarła, kiedy po raz pierwszy zobaczyła wyryty w starożytnym kamieniu napis To those who remain, know this, we were here first. Naukowcy zebrani na Envalis, Księżycu, który od tysiącleci uważano za bezludny i jałowy, znaleźli coś, co zmieniało historię. Język, datowanie materiału, styl rytów, wszystko wskazywało, że inskrypcje mają ponad 100 tysięcy lat. Oznaczałoby to, że ludzkość, młoda rasa z peryferyjnego układu gwiezdnego Sol, była tu, zanim jakakolwiek inna znana cywilizacja się narodziła. Albo że ktoś celowo chciał, by tak to wyglądało. Rada Galaktyczna, od dawna nieufna wobec ludzi, zignorowała pierwsze doniesienia. Ale kiedy sondy znalazły kolejne napisy w tym samym języku w podziemnej komnacie, tym razem cytaty z literatury Szekspira i fragmenty hymnu Ziemi, sprawa zrobiła się zbyt poważna, by ją zbagatelizować. Zorganizowano misję badawczą pod nadzorem strażników Rady. Esara została wciągnięta w sam środek politycznego chaosu, którego nie pragnęła. A jednak coś w tych słowach ją przyciągało. W głębi jaskini, pod powierzchnią księżyca, odnaleziono dziwne urządzenie. Miało kształt obelisku, a jego powierzchnia pulsowała cichym światłem, reagując na obecność Eserii. Jej DNA nie miało ludzkich genów, tego była pewna. A mimo to, gdy zbliżyła się do obelisku, ten aktywował się, wyświetlając trójwymiarową mapę galaktyki z naniesionymi punktami setkami, a może tysiącami oznaczonymi nieznanym, ale systematycznym kodem. Wtedy głos, czysty, angielski, modulowany i bezosobowy przemówił: Projekt Echo. Faza trzecia rozpoczęta. Protokół kontaktowy zainicjowany.
W obozie badawczym zapanowała panika. Rasy takie jak Dremari i Holwael zażądały natychmiastowego zniszczenia obiektu. Inni, jak Esara, chcieli wiedzieć więcej. Bo jeśli ludzkość została wykluczona z Rady na podstawie fałszywych przesłanek, to kto je stworzył? I dlaczego ukrył ślady ludzi w miejscu, do którego nikt nie miał zajrzeć? Tymczasem, na Ziemi, kapitan Emil Hart, były oficer floty Sojuszu Ludzkiego, ociadywał wyrok w więzieniu orbitalnym za działania, które oficjalnie zagrażały porządkowi międzygwiezdnemu. Jego jednostka jako jedyna przeżyła kontakt z czymś, czego oficjalnie nie było, stacją S1X, dryfującą w przestrzeni niczyjej, na granicy mgławicy Isztar. Kiedy wieści o odkryciu na Envalis dotarły do Ziemi ukradkiem, dzięki pirackim kanałom informacji, tajemnicza organizacja, która przedstawiała się tylko jako Echo Prime, zaaranżowała jego uwolnienie. Emil nie był zwykłym żołnierzem. W jego genach tliło się coś więcej, coś, co wiązało się z aktywacją obelisku. Wiedział o tym, choć nie rozumiał jeszcze dlaczego. Esara i Emil spotkają się szybciej, niż mogliby przypuszczać. Bo prawda o pochodzeniu ludzkości, o ich rzekomym wykluczeniu i o starożytnym dziedzictwie, które teraz wychodzi na światło dzienne, była zbyt potężna, by ją dalej ukrywać. A kiedy aktywował się drugi obelisk, tym razem na martwej planecie Rulwar 9 i nadał wiadomość w otwartym kanale, wróciliśmy. I pamiętamy, już nikt nie mógł udawać, że to przypadek. Rada musiała zareagować. Ale czy zdążyła, zanim tajemnica Echa została w pełni odkryta? Więzienie orbitalne Charon 9 dryfowało w milczącej ciemności jak kruchy sarkofag dla potępionych. Kapitan Emil Hart patrzył przez pancerne szkło na błękitną poświatę planety, którą kiedyś nazywał domem, z oczami pustymi, ale sercem przepełnionym gniewem. 3 lata wcześniej zdradzono go, skazano i wymazano z rejestrów floty, jakby jego istnienie było niewygodnym błędem. Ale tej nocy niebo pękło. Cichy alarm przeciął ciszę celi, czerwone światła, szarpnięcie struktury stacji, odgłos topniejącego metalu. Drzwi jego celi nie otworzyły się, one zniknęły. A w ich miejscu stanęła ona, kobieta w czarnym pancerzu, bez insygniów, z obojętnym spojrzeniem i głosem chłodnym jak próżnia. Echo Prime. Wychodzimy. Hart nie zadawał pytań. Czuł, że to się kiedyś wydarzy. W duszy miał to samo echo, które teraz rozbrzmiewało w ciemności wszechświata. Pod pokładem krążownika klasy skokowej Albido UV, który należał do tajemniczej organizacji, dowiedział się prawdy. Echo Prime to nie mit, nie rebelia, nie sekta. To pozostałość ukryta, stara jak cywilizacja, czekająca, aż ludzkość zostanie odcięta od reszty galaktyki. Nie byli wrogami Rady.
Byli strażnikami. I Emil był ich aktywatorem. Tymczasem na Envalis Esara Vale ukrywała wyniki ostatniego skanu przed resztą zespołu. To, co odkryła, mogło zmienić całą jej karierę albo ją zakończyć. Gdy przeanalizowała pulsację z obelisku, odkryła subtelny rytm. Sekwencję. Nieprzypadkową, kodowany wzorzec głosu, zidentyfikowany jako ludzki, ale nie należący do żadnego żyjącego człowieka. Syntetyczny głos mówił: Projekt Echo. Faza czwarta zostanie zainicjowana po synchronizacji biologicznej. Oczekuje się nośnika. Nośnika? Kogo mieli na myśli? Wzory aktywacyjne odpowiadały genom nieobecnym w bazach danych Rady. Ale nieobecnym tylko dlatego, że były ukrywane. Gdy Emil dotarł na ukrytą stację Echo Prime, spotkał innych ludzi z przeszłości, byłych naukowców, żołnierzy, uchodźców, których uznano za zaginionych lub martwych. Ich misja była jasna – ujawnić prawdę o przeszłości ludzkości. Nie byli pionkami, nie byli pierwsi, byli strażnikami czegoś starszego niż Rada, niż technologia znana obecnie w galaktyce. Archeotechnologia, którą odnalezieli na Envalis, była jedynie punktem dostępu. A galaktyka była pełna takich punktów. Tyle, że dopiero teraz coś zaczęło je budzić. Czym było to coś? Na Envalis jeden z naukowców, młody Talari o imieniu Kiren, zniknął. Ostatnie, co widziano na nagraniu, to jak podchodzi do obelisku i szeptem mówi: zrozumiałem. Potem zniknął. Bez śladu. Nie teleportacja, nie rozszczepienie, po prostu wymazany z rzeczywistości. Dzień później na ekranach pojawiła się nowa sekwencja, koordynaty. Esara rozpoznała je, były to współrzędne martwego układu gwiezdnego na peryferiach znanej przestrzeni. Tam znajdował się system Zeta Orionis 4. A na jego orbicie stacja, która nie widniała w żadnych mapach. S1X. To ta sama, z którą kiedyś zetknął się Emil Hart. Wiedzieli już, że droga nie prowadzi tylko przez archeologię czy technologię, prowadziła przez wspomnienia. Przez historie, które starano się wymazać. I przez ludzi, takich jak Emil i Esara, połączonych przez coś więcej niż przypadek. Wzór powtarzał się w ich DNA. Echo. Dziedzictwo. Ostatnia transmisja tej nocy wyszła z S1X. Odebrano ją tylko na stacji Echo Prime i na jednej, zapomnianej platformie w archiwach Rady. Głos był spokojny, ale nieziemski. Mówił: Czas powrotu zakończony. Nośnik zaakceptowany. Przebudzenie rozpoczęte. W tym momencie niebo nad czterema światami zgasło. Dosłownie ich słońca zamilkły, przestały emitować światło, a z wnętrza każdego układu zarejestrowano identyczny sygnał radiowy. Słowa w języku angielskim. Remember Earth. Światła gwiazd zgasły, a galaktyka pogrążyła się w niespodziewanej, tajemniczej ciszy, która przeraziła każdą rasę i każde centrum dowodzenia. Na orbitach i stacjach w całym sektorze nagle zamilkły systemy, komunikacje zagłuszyły szumy, a sygnały radiowe niosły tylko jedno: Remember Earth. Esara Vale wciąż przebywała na Envalis, gdzie zespół badawczy w panice przepinał kable i resetował urządzenia. Obelisk, który dotąd pulsował cicho, teraz eksplodował seriami światła i dźwięków, jakby próbując otworzyć bramę między czasem a przestrzenią. Esara czuła, jak coś głęboko porusza się w jej umyśle, jak echo dawno zaginionych wspomnień, które jej nie należały, ale czuła je jak własne. Nie możemy tego zignorować, powiedziała do swojej ekipy. To musi być wezwanie, ostrzeżenie albo coś więcej. Zapomniałam, jak bardzo ludzkość może zaskakiwać. Tymczasem Emil Hart, na pokładzie statku Albido UV, obserwował to samo zjawisko z innej perspektywy. Echo Prime zaczęło odbierać sygnały nie tylko z Envalis, ale z innych miejsc, które wcześniej nie istniały na mapach galaktyki. Przestrzeń zdawała się fałdować, a granice między wymiarami rozmywać. W centrum dowodzenia zebrano ludzi, których DNA wykazywało ślady starożytnego programu Echo. Emil wiedział, że teraz jest coś, czego nikt nie przewidział, coś, co wymagało aktywacji ich najgłębszych zdolności. Zamknijmy te drzwi do przeszłości, mruknął do siebie, podczas gdy systemy statku zaczęły synchronizować się z sygnałem z obelisku. Wtedy jego ekran rozświetlił się nagle holograficznym obrazem, była to twarz kobiety, wyglądającej dziwnie znajomo, mówiącej w języku, który mieszał elementy ludzkiego angielskiego z nieznanymi symbolami. To jest nasz czas, nasza galaktyka. Przebudzenie jest bliskie. Przygotujcie się na prawdę, która odmienią wasz świat na zawsze. Tymczasem w Radzie Galaktycznej zapanowało zamieszanie. Najważniejsi delegaci debatowali, czy należy natychmiast zniszczyć Envalis, aby powstrzymać nieznaną siłę. Jednak w kuluarach ktoś szeptał o tym, że ludzie mogą być kluczem do przetrwania całej galaktyki. Kiedy Albido V skierował się w stronę S1X, Esara i Emil czuli, że ścieżki ich losów wreszcie się krzyżują. Czy odnajdą odpowiedzi? Czy galaktyka przetrwa, gdy prawda o dawnych ludziach zacznie się ujawniać? I czy echo, które zaczęło rozbrzmiewać na najstarszym księżycu, rzeczywiście oznaczało tylko pamięć, czy coś znacznie więcej?
Podczas gdy Albido V i jego załoga nadal zgłębiali tajemnicę stacji S1X, w sercu Rady Galaktycznej narastała burza polityczna. Członkowie Rady, którzy od dawna sprzeciwiali się ludziom, wykorzystywali odkrycia na Envalis i S1X, by zaostrzyć sankcje i planować całkowitą izolację ludzkości. Jednak inna frakcja, cicha i wpływowa, zaczęła podejrzewać, że prawda o Echu może zmienić porządek w galaktyce. Ambasador Tyran, potężny i przebiegły dyplomata rasy Dremari, szantażował, groził, intrygował, by doprowadzić do usunięcia Eseri i Emila z misji, obawiając się, że ujawnienie prawdy może zagrozić jego pozycji. Tymczasem tajne służby Rady zaczęły inwigilować Echo Prime, pragnąc zdobyć technologię serca Echo dla własnych celów. Na Albido V sytuacja zaczęła się komplikować, gdy dziwne anomalie energetyczne z S1X wpłynęły na systemy statku. Załoga zaczęła doświadczać wizji i wspomnień, które nie należały do nich, fragmenty dawnych wydarzeń z czasów, gdy ludzkość panowała nad galaktyką jako nieznany strażnik. Emil i Esara próbowali zapanować nad chaosem, ale zdawali sobie sprawę, że ich umysły i ciała są powoli przejmowane przez coś nieznanego. Podczas jednego z krytycznych momentów Esara odsłoniła prawdziwe znaczenie projektu Echo. To nie był tylko program archeologiczny, ale starożytna sieć zabezpieczeń, stworzona przez ludzi tysiące lat temu, by chronić galaktykę przed kosmicznym zagrożeniem, które pojawi się ponownie. Serce Echo to klucz do aktywacji tej sieci, ale także brama do mocy, która może zniszczyć wszystko, jeśli wpadnie w niepowołane ręce. Tymczasem Emil otrzymał wiadomość od tajemniczej postaci, która nazywała siebie Strażnikiem Pamięci, starożytnego bytu, który obserwował losy ludzkości od początku ich historii. Ostrzegł go, że Rada i ich wrogowie zrobią wszystko, by przejąć serce Echo, nawet jeśli będzie to oznaczać wojnę totalną. Napięcie między członkami misji, a rosnącą presją ze strony Rady i innych frakcji, doprowadziło do konfliktu, który mógł zmienić bieg historii. Emil i Esara musieli zdecydować, komu zaufać, a kogo unikać, bo galaktyka już nigdy nie będzie taka sama. Albido UV przecinał czarną pustkę przestrzeni kosmicznej, a jego załoga odczuwała rosnące napięcie. Kapitan Emil Hart stał na mostku, wpatrując się w nieskończony widok gwiazd, który właśnie zaczął tracić swój dawny blask. Nie chodziło tylko o zgasłe słońca. To, co nadchodziło, było czymś, czego nie potrafił do końca pojąć. Obok niego Esara Vale, która dołączyła do misji, zaskakiwała wszystkich wiedzą i niezwykłą intuicją, jakby pamiętała coś, co było jej odległe, ale jednocześnie osobiste. Ich współpraca była napięta, pełna niepewności, ale i głębokiego zrozumienia, że muszą odnaleźć prawdę, zanim zrobi to ktoś inny.
Dotarli do systemu Zeta Orionis 4 i ujrzeli dryfującą, opuszczoną stację S1X, której konstrukcja przypominała starożytne technologie sprzed tysiącleci. Przez szkła mostka widać było, że stacja żyje własnym życiem, jej wnętrze pulsowało światłem i cieniem, a holograficzne projekcje przeszłości migotały niczym duchy. Wewnątrz S1X Esara i Emil odkryli tajemnicze laboratoria, gdzie genetyka i technologia splatały się ze sobą w sposób wykraczający poza obecne możliwości galaktyki. Znaleźli tam również ślady dawnych ludzi, humanoidalne szkielety, ale o cechach znacznie bardziej zaawansowanych, oraz zapisy danych, które wskazywały, że ludzie byli nie tylko pierwsi, ale też stali się strażnikami pradawnej wiedzy. Najważniejszym odkryciem było jednak coś, co zmroziło krew w żyłach, fragment starożytnego artefaktu, który nazywano Serce Echo. To właśnie ono, wydawało się, było źródłem pulsującego sygnału na Envalis i na innych odległych planetach. Zareagowało na obecność Eseri, wyświetlając holograficzne archiwa mówiące o dawnych cywilizacjach, które przebudziły się wielokrotnie, by ratować galaktykę przed zagładą. W tym samym czasie Rada Galaktyczna debatowała nad losami Albido UV. Niektórzy przywódcy chcieli zniszczyć statek wraz z całą załogą, obawiając się powrotu zagrożenia, jakie, według ich oceny, niosła ludzkość. Jednak inni, coraz bardziej zaniepokojeni nieznanym sygnałem, zaczynali dostrzegać, że zakazany lud może mieć klucz do ocalenia. Na mostku statku Esara spojrzała na Emila i powiedziała: ta galaktyka jest znacznie starsza, niż ktokolwiek myślał. A my jesteśmy częścią czegoś większego, niż kiedykolwiek mogliśmy sobie wyobrazić. Gdy wypowiedziała te słowa, systemy statku zarejestrowały nową falę energii płynącą z centrum stacji. Echo zaczęło się wzmacniać. Było jasne, że nadchodzący czas zadecyduje o przyszłości nie tylko ludzi, ale całej galaktyki. Przed nimi leżała nie tylko misja poznania prawdy, ale i walka o przetrwanie. Bo w cieniu dawno zapomnianych księżyców i planet kryła się siła, która potrafiła albo zniszczyć, albo obudzić całą galaktykę do nowej ery. Po dramatycznym wzroście napięcia na pokładzie Albido UV, Emil Hart i Esara Vale stanęli przed trudnym wyborem. Echo Prime, tajemnicza organizacja, której członkowie ukrywali się w cieniu przez pokolenia, wezwała ich do ostatecznego starcia z Radą Galaktyczną. Serce Echo, klucz do dawnej technologii i mocy, było nie tylko artefaktem, lecz symbolem wielkiego dziedzictwa i niebezpieczeństwa, które mogło zniszczyć lub ocalić galaktykę. Podczas gdy Rada debatowała, a potężne frakcje knuły intrygi, Esara otrzymała niepokojące informacje z archeologicznych sond. Odkryto nową inskrypcję na jednym z księżyców, którą można było przetłumaczyć jako: kto trzyma serce, trzyma los.
Zaszyfrowany przekaz wskazywał na to, że moc serca Echo jest bardziej rozproszona, niż się spodziewano, fragmenty artefaktu zostały rozsiane po całej galaktyce, czekając na swojego nośnika. Emil z kolei został odwiedzony przez strażnika pamięci, tajemniczego, niematerialnego bytu, który objawił mu fragment wizji. Wielka katastrofa, którą zainicjuje sam Rada, by utrzymać władzę i kontrolę nad światem. To nie ludzkość jest zagrożeniem, lecz strach i zdrada Rady, powiedział. Na pokładzie Albidołu V trwała rosnąca rywalizacja między członkami załogi. Niektórzy byli lojalni wobec Rady, inni podążali za ideami Echo Prime. Esara i Emil musieli zjednoczyć ludzi o różnych celach i przeszłościach, by przygotować się na nadchodzącą burzę. Gdy statek kierował się ku kolejnemu punktowi wskazanemu przez obelisk, gdzie miały się znajdować kolejne fragmenty artefaktu, wybuchła rebelia, zaufani sojusznicy zdradzili ich, a część załogi przeszła na stronę Rady. Nagle Albidoł V został otoczony przez okręty wojskowe, gotowe do ataku. Emil, stojąc na krawędzi, musiał podjąć decyzję, czy walczyć do końca, czy podjąć ryzyko dialogu z przeciwnikiem. Wiedział, że przyszłość galaktyki waży się na ostrzu noża, a historia, która jeszcze nie została napisana, miała być ich wspólnym świadectwem. Gdy Albidoł V znalazł się w okrążeniu, alarmy rozbrzmiewały na pełen głos, Emil Hart zebrał lojalnych członków załogi na mostku. Jego głos był twardy, ale pełen determinacji. Nie poddamy się Rady. To my znamy prawdę i musimy ją chronić, niezależnie od ceny. Esara Vale, stojąc u jego boku, dodała, serce Echo to nie tylko artefakt, to klucz do przebudzenia dawnej mocy, a my jesteśmy jej nośnikami. Musimy obudzić strażników. W tym momencie hologram z obelisku na Envalis rozbłysł mocniej niż kiedykolwiek wcześniej. Echo Prime wysłało sygnał, który przebudził śpiące dna w ludzkich ciałach. Załoga Albidołu V poczuła, jak ich ciała wypełnia nieznana energia, wzrost siły, szybkości, intuicji. Tajemnica zakodowana w genach zaczęła wyłaniać się na powierzchnię świadomości, łącząc ich z pradawnymi strażnikami galaktyki. Esara wykorzystała nowo odkryte zdolności, aby rozszyfrować starożytne instrukcje z serca Echo. Okazało się, że artefakt mógł tworzyć tarczę ochronną na skalę całych układów gwiezdnych, tarczę, która mogła ocalić galaktykę przed zagrożeniem, które już nadciągało. Tymczasem w Radzie Galaktycznej trwały gorące dyskusje. Niektórzy politycy zaczęli obawiać się, że ludzkość nie jest już zagrożeniem, lecz kluczem do przetrwania. Przeciwnicy zmuszeni byli ustąpić, gdy sygnały ze stacji i z Albidołu V potwierdziły, że ludzkość odzyskuje dawne dziedzictwo.
Niespodziewanie na orbicie S1X pojawił się obcy statek, należący do rasy znanej z bezwzględnej ekspansji, która zagrażała równowadze sił. Wrogowie, widząc przebudzenie serca Echo, ruszyli do ataku, pragnąc przejąć technologię dla siebie. Emil i Esara, połączywszy siły ze strażnikami Echo Prime, przygotowali się do obrony. Wiedzieli, że to nie tylko walka o życie, ale o przyszłość całej galaktyki. Ich decyzje i działania miały zdecydować, czy światło Echo rozbłyśnie na nowo, czy też zgaśnie na zawsze. Bitwa na orbicie S1X rozgorzała gwałtownie, światła laserów przecinały czarne niebo, a fale energetyczne serca Echo pulsowały niczym serce żywej istoty. Emil Hart, Esara Vale oraz przebudzeni strażnicy stali na czele obrony, ich ciała i umysłu wzmocnione pradawną mocą, którą odzyskali dzięki dziedzictwu ludzi. Wrogowie byli potężni, lecz nie znali tajemnicy, która pozwalała ludziom sięgnąć gwiazd z odwagą i determinacją. W centrum stacji S1X aktywowano serce Echo. Pulsujące światło rozlało się falą ochronną, tworząc tarczę, która zablokowała atak i odwróciła falę zagłady. W tym momencie galaktyka zaczęła rozumieć, że zakazana rasa, której język wyryto na najstarszym księżycu, to nie tylko przeszłość, ale przyszłość. Emil przemówił do zebranych: nasza obecność tutaj to nie przypadek. Zostaliśmy wykluczeni, bo bali się tego, co w nas drzemie. Ale my nie jesteśmy tylko ludźmi, jesteśmy strażnikami, dziedzicami pradawnej mocy, powołanymi, by chronić galaktykę. Rada, świadoma potęgi, jaką odzyskali ludzie, musiała przełamać swoje uprzedzenia i uznać ich rolę. Esara, jako ambasadorka nowych czasów, zainicjowała nową erę współpracy między rasami. Na Envalis, pod obeliskiem, zniknęły zagadkowe napisy, zastąpione przez nowe symbole, uniwersalny język pokoju i jedności, oparty na ludzkim dziedzictwie. Galaktyka, choć wciąż pełna wyzwań, wkroczyła w epokę przebudzenia. Echo przeszłości rozbrzmiało nie jako przypomnienie porażek, lecz jako obietnica nowego początku, bo to, co ludzie zostawili na najstarszym księżycu, było ich testamentem. Nigdy nie można ich wykluczyć, jeśli chcą zapalić światło w najciemniejszych zakątkach wszechświata.